Siema, siema, witamy w kolejnym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, być może uda nam się ogarnąć choinkę, bo wiemy, jaką choinkę chcemy, wiemy, gdzie jechać po choinkę, jaką chcemy i wiemy, jak zamontować choinkę, którą chcemy na dachu, aby przywieźć ją tutaj. Ustaliliśmy, że słuchajcie, ta choinka odpada, a... A może taka wielka, gościu? Ej, ona byłaby super.
No ale to... Ale poczekaj, bo zobacz, będzie ciemno.
LOL, jaki on ma sweterek!
A, to chciałem później pokazać. Zobacz, mam już sweterek trzy D. trzy D on jest.
On jest trzy D!
Kuleczki normalne. I tu jest zobacz napisane Very, Merry Christmas.
Ale ta choinka jest duża.
Ona jest duża, nawet bym powiedział, że jest za duża.
Ona jest duża.
Ona się nie zmieści do domu, tak to spoko.
Ty, no ale ta jest za mała. Dlatego słuchajcie, my będziemy musieli znaleźć jodłę. I wiemy, gdzie ją znaleźć.
Musi być jodła.
I słuchajcie, ona będzie jechała na dachu samochodu. Tylko problem jest taki, że niestety, ale straciliśmy poroże.
Problem jest taki. Jeden róg straciliśmy i już szukałem, żeby kupić nowy komplet, ale wiecie co się stało? Wszystko jest wyprzedane.
Ale nie ma poroża. To możemy patyk tam włożyć, po prostu patyk złoty.
Nie, bo serio, chciałem odkupić to i wiesz ile to teraz kosztuje?
Patyk.
Wiesz ile?
Dawaj, dawaj.
sto złotych.
Janusze biznesu, nie róbcie tak, proszę, nie róbcie tak. W każdym razie, słuchajcie, my będziemy musieli zamocować jakoś tutaj dwumetrową choinkę i powiecie, nie no, chill bomba, gość.
Nie no, chill.
No, no nie, no nie, bo my to robimy z doniczką.
Zobacz, patrz ile mam.
Czyli słuchajcie, tutaj jakaś doniczka, która będzie z pięćdziesiąt kilo ważyła, będzie musiała być na szybie. Stary, to będzie, to będzie ciężkie.
Ale mamy koce, mamy ręczniki, mamy gumy, żeby to wszystko zamocować o dach. Nawet nie wiem jak to zrobimy, ale poradzimy sobie, to na pewno.
Poradzimy sobie tak, żeby, słuchajcie, właśnie ta choinka po prostu nam nie zleciała. No i tak jak Maciek wspomniał, mamy, słuchajcie, koce, mamy kołdry, e, pie, pieskowe są, po, po piesku, ale sobie poradzą.
Tak, dużo tego jest. Po piesku.
W taki sposób, żeby, słuchajcie, nie porysować lakieru, no bo jakby... Ale to jest Tak, jodła jest miękka.
Jodła jest miękka. Tak, ale doniczka jest, korzenie są, no wszystko tam będzie.
Dobrze? Edukacja z Aberką. Proszę państwa, to jest jodła. I jej igiełki są takie bardzo, bardzo milusie.
I są takie jasnozielone, a świerk jest taki inny.
Proszę państwa, tutaj mamy drzewko, które kuje. Nie, stary, to, ale, ale stary, to też jest chyba jodła, wiesz?
Ty, ale to nie jest chyba. To nie jest jodła, to może być inna jodła po prostu.
Stary, to, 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 stary, to jest jodła, to jest jodła, no. To zła edukacja z Aberką, nieważne, nieważne. Świerk kuje, jest au au, a jodła nie kuje i jest miło miło, rozumiecie? Więc my, słuchajcie, uzbrajamy się i lecimy. Tylko ja szybciutko wam jeszcze przypominam, żebyście subskrybowali kanał, ten czerwony guziczek klikajcie tam na dole, zaznaczcie dzwonek, to jest bardzo ważne. Po co ja tu podszedłem, nie wiem. Czerwony guziczek!
Tego trzeba klikać!
Go trzeba klikać, on musi być, gościu, klikany. Bim, bim, bim. I wpadajcie na nasze Instagramy, Abra i ty, Maciek Podługa Zdunikowski, one się tu wyświetlają i TikToki też się tu wyświetlają.
Tak. Choinka też tam jest transportowana.
Patrzcie, już mamy choinkę gotową. Gościu, normalnie jest choinka na dachu. Nie, serio, ona, ona naprawdę tutaj jest. Dobra, słuchajcie, wobec tego, dobra, słuchajcie, wobec tego, otwórz, ty, wsiadamy, słuchajcie, lecimy i będzie choinka grana, słuchajcie. Trochę nie w porę, bo jest już siedemnastego grudnia. osiemnastego? siedemnastego? Nie wiem, któryś grudnia, jest późno, ale lecimy. Ty, gościu, patrz co znalazłem, to jesteś ty, bałwan.
Tutaj śnieg pada w Warszawie, nieźle.
Ej, śnieg pada w Warszawie, ale serio, to jesteś ty, bo jesteś bałwanem.
A ty jesteś jeleniem, Elo.
Jesteś jeleniem. Ej, ale zabawnie to wygląda. Patrz, normalnie, stary, to jest piłka plażowa, czaisz to?
Nie, bo to ma być, wiesz, takie coś, co ma wodę w środku i to się wstrząsa, no nie?
Tak, ale to jest piłka plażowa.
Tak, to tak wygląda. Fajne.
Ło, ale sztos. Ej, fajne, a w ogóle ja jestem świętym Mikołajem, a ty dalej jesteś bałwanem.
E, bałwanem.
Słuchajcie, jesteśmy już w składzie choinek i będziemy szukać, tylko No niestety te najfajniejsze no są po prostu bez doniczki.
Choinki!
Jakby można było się tego spodziewać, te troszeczkę jakby no, no słabsze są no.
My szukamy takiej.
Ale bardzo fajne jest to, że patrz, tu nie ma doniczki, tylko jest jakby ziemia w takim worku, przez co to nie porysuje samochodu, bo to owiniemy sobie jakimś kocem.
O! Tak, i to jest też mniejsze niż doniczka, taka duża.
Ty, kumpel przyjechał do nas.
On też będzie na dachu przewoził.
Ej, ale serio, musimy wam pokazać te najfajniejsze, bo my wybierzemy, no niestety taką mniejszą, ale nam bardzo zależy na tym, aby ona po prostu była żywa.
Ty, ale ona jest twojej wielkości praktycznie.
Tak, bo ona nie jest wkopana w ziemi, a ona jeszcze dodatkowo będzie stała gdzieś na takim stoliku. Patrz, ona będzie...
Tak, tak, ona generalnie to będzie wysoka.
Czyli ona będzie gdzieś dotąd tak naprawdę. No, ej, serio, dobra, to teraz wam pokażemy najfajniejsze, jakie znaleźliśmy i sobie wspólnie wybierzemy jaką.
Tak.
Mamy, słuchajcie, tutaj znalezioną, patrzcie jaką jasną choinkę. Patrząc na nią i na przykład na tą, widać różnicę w kolorze. Stary, ona jest aż taka żółtawa, mi się całkowicie podoba.
Ona jest super, właśnie mi się bardziej podobają takie żywe kolory niż te ciemniejsze.
Tak, tak, ona wygląda, a, znaczy wiecie, ona jest tutaj ubrudzona takimi o, o, opiłkami drewna, ale oczywiście my byśmy ją sobie tutaj ładnie uprzątnęli.
Tak, tak, ona by, słuchajcie, cały tuning przeszła, no nie?
Ej, ale ta jest ładna i mnie się bardzo podoba ta. Ona jest malusia, ale ona jest bardzo, bardzo kształtna, więc trzeba będzie się nad nią zastanowić. O gościu, one są wszystkie identyczne, powiem ci. Dosłownie one są wszystkie...
No bo to są choinki, a czego byś oczekiwał?
No ta jest super, ale ona jest nieżywa, a my musimy mieć koniecznie żywą.
Musi być, oczywiście, że...
Koniecznie musi być żywe drzewko, no bez przesady. Słuchajcie, mamy naszego faworyta, ona jest mniej więcej twojej wielkości, bo patrz, jakby jeżeli ona by stała na takim podwyższeniu, takim o, takim dotąd, jakby ona, nie, to ona byłaby...
To ja... Nie no, nawet wyższa! Wyższa jest nawet, nie no, słuchajcie, ta choinka.
Ona ma metr siedemdziesiąt?
No, coś takiego, ona jest największa przede wszystkim, to jest super w niej.
Jest bardzo, bardzo ładna, jest symetryczna, no jakby wiadomo, jest tutaj brudna i tak dalej, ale to byśmy sobie umyli, nie?
Też ma ładny ko- Tak, ale tutaj wyżej jest już bardzo ładna.
Ej, naprawdę, moim zdaniem się mega, mega spisuje, słuchajcie, jest zdecydowanie największa i najładniejsza.
Ja i moja choinka.
Słuchajcie, mamy podjętą decyzję, to jest nasza choinka, nazwijcie ją w komentarzach. Jako? Ja bym ją nazwał Ferdek. Ferdek, no Ferdek.
Nie, Franek.
Jak Franek?
No Franek!
Franek? No dobra, to może być i Franek. Ziomeczki, targamy naszą zdobycz. Ja mówię, że to będzie Ferdek, Maciek mówi, że to będzie Franek. Sam nie wiem, ciężko mi określić, ale słuchajcie, udało nam się stargować dwie dyszki. Więc słuchajcie, transport tutaj pełną parą. Trzeba będzie oczywiście naszego Ferdka czy tam Franka zapakować zaraz na samochód. Połóżmy go tutaj ładnie. Wydaje mi się, że wybrali... Ale to jest brudne. Wydaje mi się, że wybraliśmy fenomenalną choinkę. Ona teraz się wydaje być mała, ale patrzcie, na tle samochodu, ona serio, ona nie jest taka mała, zwłaszcza, że ona będzie stała jeszcze na takim stoliku gdzieś dotąd. Ten stolik będzie naprawdę wysoki. Więc moim zdaniem fajny zakup, zapłaciliśmy za nią stówkę. No dobrze, stówkę, nie?
Uczciwa cena mi się wydaje, bo naprawdę jest konkretna ta choinka.
Choć jest bardzo konkretna. Słuchajcie, zrobiliśmy posłanie. To wygląda co najmniej, jakby ktoś miał tutaj spać, serio.
Łóżeczko! Ty w sumie to trzeba przetestować zawsze.
Ty no, prawie, prawie się domyka, ty no, nie jest... Ej, stary, to chyba nie, nie tak miało wyglądać, powiem ci szczerze.
Nie, ja testuję, czy choince będzie wygodnie.
Mamy oczywiście, słuchajcie, pasy, żeby to wszystko sobie ładnie spiąć. Ja nie wiem, słuchajcie, przez to, że te drzwi są bezramkowe, te szyby jakby, nie? To może być problem, ale myślę, że sobie jakoś damy radę, gościu. Ja myślę, że będzie perfekcyjnie. Robimy choinkę.
Ale jak to zabawnie wygląda!
Choinka na dachu!
Ej, serio, mega zabawnie. Słuchajcie, musieliśmy owinąć tą doniczkę ręcznikiem, aby trochę się tej ziemi mniej sypało, ale sami widzicie, że ona się niestety tutaj sypie.
Tak, ale no generalnie to jest tylko ziemia, więc raczej się nie boimy o to, no nie?
Ej, ale bardzo komicznie to wygląda, stary. To wygląda jak kokon w ogóle.
Ale to prze... Ale wiesz, dla mnie to wygląda, jakby tak miało być.
Ej, serio, naprawdę, wygląda to co najmniej zabawnie.
Jakby ten samochód służył. A wiesz, co jest najlepsze? Że nawet jakby nam spadła, to nie wypadnie przez spoiler.
Tak, bo ona się tu zatrzyma, tak. Psz, psz, psz. Ej, naprawdę, ja uważam, że to był świetny pomysł. Dobra, spróbujemy to jeszcze jakoś zamknąć, wiecie, tymi pasami i zobaczymy, czy w ogóle damy radę to przewieźć i czy to nie spadnie. Dobra, słuchajcie, jak sami widzicie, mamy spakowaną choinkę. Użyliśmy do tego różnych tasiemek, różnych takich właśnie... Ty, gościu.
Ale to wygląda!
Ej, to wygląda, jakby to był jakiś pocisk w ogóle i wiesz, on miał...
Tak, jakby to była jakaś lufa od armaty.
Będziemy musieli niestety jechać, słuchajcie, z otwartymi oknami i to jest trochę problem.
No tak, no bo przecież szyba ci się tu nie zamknie, ale prze przeżyjemy.
Tak, ona by cyk, cyk musiała, musiałaby to przyciąć, więc...
Poradzimy sobie.
Ale jest okej, słuchajcie, najważniejsze, że on jest bezpieczny. Albo Ferdek, albo Franek. Nieważne, jak on się będzie nazywał, on jest bezpieczny i stary. Moim zdaniem nie ma opcji.
Nie, nie, on naprawdę jest bardzo stabilnie.
Nie, jeżeli będziemy jechać pięćdziesiąt, sześćdziesiąt na godzinę.
Ale to nawet, powiem ci, że ta konstrukcja nawet wygląda stabilnie.
Serio, ona wygląda, tylko to będzie się pewnie podbijać, ale przecież to nawet nie porysuje lakieru ani nic w tym deseń.
Nie no, chill.
Jak dla mnie to będzie super. Zresztą popatrz, stary, masz i pompon, i dodatkowo masz choinkę, stary. To jest, to jest świąteczny zestaw, ej.
Nie no, to jest sztos. Ty, stary, stary, mamy lampki jeszcze.
Mamy lampki!
Bierzemy lampki, zakładamy.
Możemy założyć lampki. Do tego wszystkiego, moi drodzy, dodaliśmy lampki choinkowe. Patrzcie, ej, teraz to wygląda w ogóle super. Jakbyśmy już w tym momencie mieli zaczynać Wigilię. Nie, naprawdę, to mniej więcej, stary, tak wygląda, że, że już prezenty odpakowujemy, nie?
No stary, a gdzie moje prezenty?
Ty, gościu, normalnie tu można by skitrać jakieś prezenty. Ej, ale naprawdę super wyszło, moim zdaniem epicko to wygląda.
Jest epicko, mega.
Naprawdę jest to po prostu mega.
Ogólnie no to musimy to teraz zabrać po prostu do domu, wszystko to rozpakować, rozłożyć i tak dalej, ale mamy na to wszystko plan, tylko gościu, musimy ogarnąć te lampki, bo one tak będą latać.
<laughs> Tak, tak, tak. Ziomy, obczajcie, w każdym razie my już jedziemy, ale razem z takimi linkami.
Liny! Ale jest git, jest dobrze generalnie.
Jest dobrze, ale są stare linki normalnie tutaj, nie na czole, gościu. Ej, ale bardzo śmiesznie to wygląda, słuchajcie, naprawdę bardzo śmiesznie to wygląda.
Ja się trochę cykam, że ta choinka spadnie nam z dachu, ale tak naprawdę nie może.
Tak, i, i wszyscy kierowcy się gapią, ale to chyba akurat nas nie dziwi, nie? Tak mi się wydaje.
No to raczej nic dziwnego, stary, a gdybyś ty zobaczył choinkę na dachu samochodu, to co?
Ej, serio, choinka na dachu samochodu. No ja też bym, słuchajcie, raczej się patrzył, ale naprawdę, absolutnie, słuchajcie, wszyscy się oglądają. To mega, mega zabawne, ale innej opcji nie mieliśmy. Musiała być doniczka, musiała być choinka. Jak mieliśmy ją przewieźć? To gościu. Moi drodzy, jedzie, jedzie nasza choinka. Niestety wyszło tak, że staliśmy ponad godzinę i dziesięć minut w korkach, ale słuchajcie, udało się. Jest tutaj z nami choineczka, ale nie, naprawdę, ponad godzinę dziesięć czekaliśmy w korkach, żeby móc w ogóle tu dojechać. To dramat, ale jest, słuchajcie, w końcu jest nasza choineczka, będziemy musieli oczywiście ją zdjąć, ale no naprawdę jakby, no dramat. Musieliśmy z tymi szybami, słuchajcie, przez półtorej godziny tak jechać. Okej, była klimatyzacja i tak dalej, i tak dalej, ale to naprawdę nie było nic komfortowego. Na szczęście, tak mi się przynajmniej wydaje, totalnie nic się nie stało, stary, jest w ogóle perfekcyjnie.
Nie no, jest bezpiecznie, jakby ktoś potrzebował transport choinki, to nie dzwońcie. Nie, proszę nie dzwonić.
dwadzieścia cztery godziny na dobę Odbiór choinę. Nie, transport.
Jedną wystarczy.
Nie, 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 jedna wystarczy. Dobra, to my ją, słuchajcie, zdejmujemy i faktycznie ona jest dużo większa, chociażby, słuchajcie, od tej, więc jakby mniej więcej o to chodziło. A to też jodła. No więc, ziomeczki, to było dużo wrażeń jak na dziś, po prostu widzimy się jutro. Ju- jutro ją ogarniemy, serio, bo to jest po prostu masakra. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, ten czerwony guziczek tam na dole, nie, naprawdę, my, my już odpadamy. A i wpadajcie na Instagrama i TikTok i widzimy się jutro, elo.